Cześć crossfiterzy! Prawdopodobnie jest to nasz ostatni wirtualny trening. Oby. Mam nadzieję, że niedługo widzimy się. Ale zróbcie sobie na majówkę coś genialnego w swojej prostocie. Mamy tu nową wersję pompek oraz zwykłe przysiady. Robimy trzy rundy. Pierwsza, e, cztery, przepraszam, rundy. Pierwsza runda dwadzieścia pięć pompek e, z wyskokiem i pięćdziesiąt przysiadów. Ręce stawiamy sobie między podwyższeniami. Możecie użyć czegokolwiek. Robimy pompkę z dotknięciem do ziemi i wyskakujemy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej. Jak zrobimy dwadzieścia pięć powtórzeń, robimy pięćdziesiąt przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Potem robimy dwadzieścia pompek, czterdzieści przysiadów, piętnaście pompek, trzydzieści przysiadów, dziesięć pompek, dwadzieścia przysiadów. I tym prostym akcentem zakończcie treningi domowe. Cześć!